Zdarza się to każdego dnia. W miejscu pracy, na urodzinach znajomego, w pobliskim barze. Tuż przed naszymi oczami. Dwaj mężczyźni pochyleni nad kubkiem kawy czy kuflem piwa, bez opamiętania zagłębieni w rozmowie. Nagle następuje cisza. Obaj odczuwają metafizyczną wagę tego momentu. Obaj wiedzą, do czego to zmierza. Jeden z nich zbiera odwagę na wyduszenie z siebie swojego przełomowego pomysłu. Powinniśmy mieć podcast. Cześć, z tej strony wasza ulubiona ciocia, która z jakiegoś powodu zniknęła w okresie świątecznym, ale gwarantuję, że nie ma to żadnego związku z brakiem środków na koncie. Zaprosiłam do naszego programu pewnego ważnego gościa i bardzo się cieszę, że zgodził się dzisiaj do nas dołączyć. Powitajmy go gromkimi brawami. Oto mój przyjaciel Emilio. Masz, jakby ci w gardle zaschło. To jest profesjonalny talk show, tak? I dzisiaj z moim gościem porozmawiamy sobie o podcastach, a raczej o ich twórcach. Czym w ogóle jest podcast? Pozwólcie, że wyjaśnimy to sobie w odpowiednim formacie. Witajcie moje kruszynki w pierwszym i ostatnim epizodzie mojego podcastu. Dzisiaj poruszymy temat tego, czym jest podcast. Podcast to seria regularnych odcinków publikowanych w postaci audio. Dostępne są one online, można je pobierać lub streamować na platformach typu Spotify, YouTube czy SoundCloud. Tematyka podcastów jest szeroka, mogą one skupiać się na muzyce, komedii, psychologii, polityce, zdrowiu. Lista tematów naprawdę się nie kończy. Główną częścią podcastu jest dźwięk, czyli nagranie czyjegoś monologu lub dialogu kilku osób, jednak popularne staje się również publikowanie podcastów z towarzyszącym wideo z sesji nagraniowej. Jakimś cudem wiele już dojrzałych osób nie rozumie, że rzeczy, które nie są bardzo rozbudowane, wcale nie są łatwe do zrobienia. Podcast będący domyślnie jedynie nagraniem ludzkiego głosu wydaje się ludziom banalnie prosty, no bo no przecież to jest tylko ktoś gadający sobie o czymkolwiek do mikrofonu, tak? Każdy to potrafi. No właśnie nie. Prawda jest taka, że im bardziej ograniczony format, tym trudniej jest go w interesujący, wciągający sposób wyegzekwować. Skutkuje to tym, że słuchając takich amatorskich podcastów często czuję się, jakbym siedziała sama w maku, zapomniała swoich słuchawek i jedząc mojego Happy Meala jestem zmuszona słuchać rozmowy ludzi przy stoliku obok, którzy z jakiegoś powodu nie potrafią się zamknąć. Serio, niektóre te podcasty to ekwiwalent tego momentu, kiedy masz 12 lat i jesteś na zakupach w galerii handlowej ze swoją mamą i siedzisz sobie na ławeczce przed sklepem, czekasz na mamę, bo coś tam sobie jeszcze kupuje czy przymierza.
I dosiada się do ciebie starsza pani, która zaczyna ci opowiadać o swoim życiu, problemach zdrowotnych, wnukach, dzieciach itp. Ale ty jesteś po prostu głodny i zmęczony i chcesz do domu i masz 12 lat. Wiem, że nie jestem jedyną osobą, której się to przydarzyło, tak? Nie ukrywajmy swojej traumy. Ja na przykład nie mogłabym robić podcastów, ponieważ mój głos i materiał nie są wystarczająco angażujące, żeby sprawdziły się w takim formacie. Dlatego oszukuję system, pokazując swoją twarz, bo widok ludzkiej twarzy przyciąga uwagę naszych prymitywnych małych móżdżków. Ponadto robiąc filmy mam dostęp do najlepszego narzędzia pomagającego utrzymać uwagę widza, czyli montażu. Tu sobie zrobię zooma, tam sobie zrobię zooma, teraz jestem pod wodą, teraz jestem w średniowieczu, teraz w piekle. A teraz jestem Steve'em Buscemim. How do you do, Phil? Stop it. Stop it. Don't do it. Odpowiedni montaż sprawia, że materiał jest żwawy i pozwala widzowi zapomnieć o upływającym czasie. Ale wróćmy do babci nachodzącej cię w biały dzień w miejscu publicznym. Istnieją dwie fundamentalne rzeczy, które sprawiają, że słuchanie 30-minutowego monologu całkowicie nieznanej ci osoby nie jest stratą czasu. Pierwsza kwestia to obieranie sobie niszy. Jeżeli podcast ma konkretną tematykę i prowadzony jest przez osobę kompetentną, która jest faktycznie zainteresowana danym zagadnieniem, to oczywiście przyciągnie do siebie osoby również zainteresowane tym tematem. Kładę nacisk na kompetentna i faktycznie zafascynowana, bo świadczy to o tym, że potrafi kontynuować program przez dłuższy czas, a nie wyczerpać swoją znajomość jakiegoś zagadnienia po dwóch odcinkach. Oczywiście za każdym razem, gdy powstaje nowy podcast o RPG-ach czy seryjnych mordercach, to kolejna fałdka mojego mózgu się prostuje, ale jest to idealny przykład dobrego obierania tematyki. Gry RPG są obecnie bardziej popularne niż kiedykolwiek były, a mroczne historie o zabójcach zawsze będą wciągające. Wydaje mi się, że nowicjusze podcastów odbierają je właśnie jako jakiś człowiek gadający o byle czym, co prowadzi do wylewu takich variety podcastów, które nie mają rąk i nóg, bo każdy odcinek jest o czymś innym i żaden nie ma nic do zaoferowania. Twórcom takich rzeczy wydaje się, że są wszechwiedzący. Każdy z nich jest człowiekiem renesansu i potrafi się merytorycznie wypowiedzieć na jakikolwiek temat i stworzyć uniwersalny program dla każdego. Nie umiesz. Określona tematyka jest pomocna w budowaniu jakiegokolwiek projektu, jest podstawą pewnej twojej marki. Dzięki niej przekaz jest bardzo jasny, a słuchacze wiedzą, czego się spodziewać. Wyobraź sobie na przykład, że ktoś wydaje gazetę bez motywu przewodniego i co tydzień kupujesz wydanie tej samej gazety, ale za każdym razem znajdujesz w niej artykuł o czymś całkowicie innym. Raz znajdujesz tam poważny esej o globalnym ociepleniu, następnego tygodnia jest tam przepis na szarlotkę, a jeszcze kolejnego reportaże z meczów ligowych.
Makes no sense, boy. Internet pozwala oczywiście na o wiele luźniejsze traktowanie mediów, bo często skupiają się one wokół jednostki. Ja na przykład też jestem dość liberalna ze swoim kanałem i trafiają tu najróżniejsze rzeczy. Jednak żeby tu coś trafiło, to musi wpisywać się w tematyczny trójkąt elukubracji, który dość dobrze oddaje moje zainteresowania. Na tematyczny trójkąt elukubracji składają się po pierwsze tematy artystyczno-twórcze, czyli wszystkie filmy, w których coś rysuję, czy gadam o jakichś inspirujących rzeczach. Po drugie internet, czyli filmy o jakichś fenomenach internetowych, jak głupie trendy w memach, czy najwyraźniej tandetne podcasty. I po trzecie humor, czyli was może to nie śmieszy, ale 17-minutowy filmik, w którym bez słowa jem paczkę chipsów, jest według mnie najśmieszniejszą rzeczą, jaką w życiu zrobiłam. To ograniczenie tematyczne sprawia, że raczej nie spodziewacie się na tym kanale poważnej recenzji pizzy z Lidla, czy haulu zakupowego, czy nie wiem, poważnego filmu o mojej makijażowej rutynie. Jest jednak jedna inna opcja, która może uratować podcast niezależnie od tematyki. Program może nadal radzić sobie świetnie i być angażujący, jeśli jego prowadzący ma mnóstwo charyzmy, czyli najbardziej oczywista rzecz na świecie. Jeśli jesteś zabawny, to ludzie lubią cię słuchać. Na przykład dwóch typów podcast. Pojawiają się tam różne tematy, ale Bartek i Kuba tworzą zabawną, chillową atmosferę, która sprawia, że czujesz się, jakbyś siedział i śmieszkował z przyjaciółmi. It's good shit. W momencie, gdy zabrana jest ci cała prezencja wizualna i samym głosem musisz pochłonąć czyjąś uwagę, charakter podcastera jest kluczowy. Do tego musisz być wyrazisty i mieć osobowość, a osobowość ta może być wykreowana. Dosłownie możesz sobie z góry założyć, że chcesz być na przykład chaotyczną, edgy postacią, która przyciąga uwagę swoją kontrowersyjnością i przejaskrawioną ekspresją, albo że chcesz być przyjazną, ciepłą osóbką, której miło się słucha, bo jest bardzo pozytywna. Albo kimkolwiek sobie wymyślisz, byle ta postać miała jakiś konkretny charakter. Emilio ma więcej duszy niż niektórzy ci twórcy, a nawet nie potrafi mówić. Amatorscy podcasterzy lubią też takie niepewne, bezpieczne opinie, których wydźwięk jest całkowicie obojętny i brak im jakiejkolwiek puenty. Jakimś cudem dwóch facetów potrafi mówić przez pół godziny i nie przekazać tym absolutnie nic. Ludzie, którzy mają charyzmę zasłonki prysznicowej i rozrywkowość fartuszka kuchennego, są przekonani o tym, że spokojnie dadzą sobie radę z, według mnie, najtrudniejszym formatem medialnym. Odganianie ludzi od kreatywności nie jest dla mnie normalne. Zazwyczaj zachęcam ludzi do próbowania różnych twórczych rzeczy, bo zdaję sobie sprawę z tego, że każdy twórca musi najpierw zrobić mnóstwo kiepskich rzeczy, żeby się wyrobić, nabrać doświadczenia i nauczyć się na swoich błędach. Ja też przez to przechodziłam i nadal przechodzę. Po prostu jestem bardzo zdziwiona tym, że ludzie uważają prowadzenie podcastu za łatwiznę. Irytuje mnie w tym ta arogancja, to przekonanie przeciętnego dorosłego człowieka, że ma tyle do powiedzenia i jest tak interesujący, że ludzie na pewno chcą go słuchać.
Uspokójmy się. Jeśli naprawdę masz ambicje stworzyć sensowny program, to śmiało użyj mojej dzisiejszej tyrady jako wskazówki. Osobiście mój ulubiony podcast to Podcast But Outside, prowadzony przez Andrew Michona i Cola Hirscha i jak możecie się pewnie domyślić, jest to podcast, ale na zewnątrz. Andrew i Cole wybierają sobie miejsce publiczne, stawiają tam plastikowy stół i nagrywają podcast na plaży czy chodniku, zapraszając przypadkowych przechodniów do rozmowy z nimi. Samo założenie wyciągnięcia podcastu na zewnątrz jest według mnie genialne i jest bardzo wymagające, bo prowadzisz program w miejscu, gdzie nie masz całkowitej kontroli. Nigdy nie masz pewności, czego się spodziewać, bo nie wiesz, kto akurat zdecyduje się zatrzymać i o czym będzie chciał rozmawiać. Fajnie obserwuje się, jak Andrew i Cole improwizują i dostosowują się do narzuconego im tematu i są też świetni w budowaniu takiej humorystycznej niezręczności, która nadaje im komediowy charakter. Masz coś do dodania, Emilio? Sama bym tego lepiej nie ujęła. Dziękujemy za uwagę i trzymajcie się, moi elukubracia.